Do udziału w szóstych ogólnopolskich spotkaniach tanecznych Bełchatów Power Dance 2013 zgłosiły się zespoły z całej Polski. Artyści wystąpią w kategoriach taniec nowoczesny, hip-hop, funky, breakdance, electric boogie, disco dance, show dance, taniec współczesny, modern, jazz. Artyści zaprezentują się w dwóch kategoriach wiekowych, od 12 do 15 lat i powyżej 15 lat.
Zapraszamy na kolejne spotkanie z tańcem. Power Dance przed nami. Myślę, impreza bardzo taka szczególna, która już ma swoją kilkuletnią tradycję. No i bardzo nam miło, że cieszy się coraz większym powodzeniem. W tym roku mamy niezwykłą ilość zgłoszeń do konkursu, bardzo liczne formacje. Jest ich około 40, także będzie co oglądać. Cały przegląd zaczyna się o godzinie 11. Wtedy będzie prezentacja wykonawców, tancerzy. Cały dzień będą trwały pokazy konkursowe i około godziny 17, bo wiadomo, że przy takiej ilości uczestników to wszystko może się wydarzyć, ale przewidujemy, że około godziny 17 poznamy zwycięzców konkursu. No tylko przypomnę, że główną nagrodą jest nagroda Grand Prix prezydenta miasta Bełchatowa.
Impreza jest otwarta, czyli każdy, kto chciałby zobaczyć występy uczestników, może przyjść. Start imprezy o godzinie 11, zaś zakończenie przewidziane jest na godzinę około 17.